Cześć, z tej strony Patrycja. Wakacje to czas odpoczynku, dlatego też my również postanowiliśmy sobie zrobić małe urlopy, ale wracamy już z premierami miesiąca. Będzie to podsumowanie premier lipca i sierpnia, bo wcale wakacje nie oznaczają, że wydawnictwa odpoczywały i na Waszych stołach pojawiły się nowe tytuły. Jakie to są tytuły, jakie my proponujemy, co ciekawego pokazało się na sklepowych półkach? Zapraszam do oglądania. Diuna Imperium Powstanie to wakacyjna premiera od wydawnictwa Lucky Duck Games. Wielu z Was czekało na ten tytuł, szczególnie fani pierwszej Duny zapewne byli ciekawi, jak nowa wypadnie na tle właśnie pierwszego tytułu. W nowej Dunie zachowano te mechaniki, które uwielbiamy właśnie z Duny Imperium, a więc worker placement i oczywiście deck building. Ale też wprowadzono szereg urozmaiceń, szereg zmian. Powstanie jest niezależną kontynuacją Duny Imperium, a więc możecie zarówno nie posiadając pierwszego tytułu zakupić sobie nowy. Znajdziecie w niej znane, tak jak powiedziałam, z pierwszej wersji mechaniki budowania talii oraz wysyłania robotników na planszę. I w dalszym ciągu, aby zwyciężyć, należy zdobyć punkty wpływów. Punkty w poszczególnych frakcjach zdobywamy, wykonując akcje w poszczególnych z kolei regionach. Także będziemy potrzebowali zwycięstw w bitwach, no i oczywiście snując intrygi. Gra wprowadza szereg nowych narzędzi, które pomogą zrealizować poszczególne cele. A więc pojawiają się szpiedzy, którzy rozmieszczeni strategicznie na planszy pomogą wykonać zaplanowaną akcję. Będziemy mogli wysyłać naszego agenta na miejsca już zajęte przez innych graczy. Ponadto pojawiły się także kontrakty, które pozwalają nam na uzyskanie dodatkowych zasobów, a ci, którzy grali w Dune Imperium, wiedzą, że zdobywanie zasobów wcale nie jest takie proste, a jest niezwykle ważne. No i także dodatkowo podczas bitwy będziemy mogli wzywać do pomocy potężne czerwie, które dodadzą nam punktów do walki. To nie wszystko jednak, ponieważ plansza jest dwustronna, a więc w Dune Imperium Powstanie możecie rozgrywać grę w 6 osób, z tym, że będzie to rozgrywka drużynowa.
Terrorscape, a więc premiera wydawnictwa Galakta. Jest to asymetryczna gra grozy, pełna klimatu, którego dodaje między innymi przesłonka w postaci domu, oddzielająca ocalałych od zabójcy. Tutaj właśnie wcielicie się w zabójcę bądź ocalałych, którzy mają swoje umiejętności, zdolności odmienne od pozostałych postaci. Terrorscape to asymetryczna, jak powiedziałam, gra dla ludzi o mocnych nerwach. Jest to niezwykle klimatyczna rozgrywka, gdzie zabójca będzie starał się odnaleźć ocalałych, natomiast ocaleli będą musieli wydostać się z posiadłości, aby wygrać rozgrywkę. W tym celu będą chować się przed zabójcą, będą wykorzystywać przedmioty, ale przede wszystkim też swoje indywidualne zdolności. W pudełku podstawowym znajdziecie 5 postaci i są to inżynier, który ma pojemny plecak, mamy Annę, studentkę, która jest świetna w chowaniu i szukaniu, mamy lekarza, który ma apteczkę, sportowca, który jest szybki, ale z kolei bardzo hałasuje, i Sophie, detektywa, która jest wścibska, dlatego potrafi odnaleźć tajemne przejścia. W pudełku, oprócz, jak powiedziałam, 5 ocalałych, znajdziecie też 3 zabójców. Podczas rozgrywki naprzemiennie będą wykonywać swoje akcje ocalali, a potem zabójca. Ocalali będą mieli do wyboru 6 podstawowych akcji, w tym przemieszczanie się, przeszukiwanie lokacji, w której się znajdują, czy naprawa radia. Natomiast zabójca będzie wykorzystywał po kolei karty żółte, potem niebieskie, celem właśnie odnalezienia ocalałych. W przypadku starcia, kiedy zabójca znajdzie się w lokacji z ocalałym, będą wykorzystywane kości. I na koniec reasumując, świetne wykonanie gry, świetna zasłonka, która także posiada wieżę do rzucania kośćmi, regrywalność, wyczuwalny klimat, na pewno to wszystko da Wam ogrom radości podczas rozgrywki. Quoridor Pac-Man to premiera sierpniowa od wydawnictwa UV Games. Pac-Mana chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, na pewno wielu z Was rozgrywało właśnie ten tytuł, ale w wersji elektronicznej. Natomiast teraz możecie spróbować się na planszy. W pudełku znajdziecie grę, którą możecie rozgrywać w dwóch trybach, albo klasycznym Quoridor, albo właśnie w Pac-Mana. W trybie klasycznym będziecie starali się przeprawić na drugą stronę planszy. Wykorzystywać do tego będziecie także ogrodzenia w celu ograniczenia możliwości poruszania się waszych przeciwników. Ten, kto pierwszy odnajdzie najkrótszą drogę na drugą stronę planszy, ten zwycięży. Natomiast w rozgrywce w trybie Pac-Mana wcielicie się albo w tytułowego stworka, albo w 4 duchy. Celem Pac-Mana, który w swojej turze może poruszać się o 2 pola, chyba że zje kulkę mocy, wówczas może jeszcze raz się poruszyć o jedno pole, jest właśnie zjedzenie 4 kulek mocy. Natomiast duchy, które poruszają się zawsze o jedno pole, będą starały się pozbyć wszystkich żetonów życia tytułowego Pac-Mana. Jak widzicie, zasady obu trybów są niezwykle proste. Nie oznacza to jednak, że jest to banalna rozgrywka. Na pewno będziecie musieli dużo kombinować i wykorzystywać wasze umiejętności logicznego myślenia. The Mandalorian Przygody to z kolei premiera wydawnictwa Rebel. Jest to kooperacyjna gra, która została stworzona na podstawie serialu Disneya. Jeżeli oglądaliście ten serial, jeżeli jesteście fanami Star Warsa albo po prostu przygodowych gier kooperacyjnych, to koniecznie zwróćcie uwagę na ten tytuł. Podczas rozgrywki wcielicie się w jedną z 8 unikalnych postaci, która posiada własną talię kart, oczywiście z własną strategią. Całą rozgrywkę będziecie toczyć na mapach, które znajdują się w ilustrowanym albumie. Wszystko to jest naprawdę pięknie wykonane. W grze znajdziecie 4 mapy, każda z innym układem, przeciwnikami i otoczeniem. Będziecie musieli współpracować, aby osiągnąć cele danej misji. Będziecie poruszać się po różnych miejscach, które znajdują się na mapie, będziecie stawiali czoła, jak już wspomniałam, przeciwnikom. Podczas swojej tury gracz będzie zagrywał jedną z 4 kart, które posiada na ręku. Będzie ją wykładał w konkretnej kolumnie. Są to 4 kolumny, które odzwierciedlają 4 akcje możliwe do wykonania. Wszystkie karty posiadają siłę i jedną z właśnie bardzo ciekawych rzeczy jest to, że ta siła zagranych akcji będzie się sumowała. I w momencie, kiedy w danej kolumnie siła ta wyniesie 5 bądź więcej, wówczas będą odpalane pewne niekorzystne rzeczy, na przykład będą pojawiali się nowi wrogowie. Z drugiej zaś strony, im większa siła zagranej karty, tym lepiej wykonamy tę akcję. I to jest jedna z bardzo fajnych rzeczy, ponieważ będziemy musieli decydować, czy chcemy zagrać kartę o większej sile i fajniej wykonać akcję, lepiej ją wykonać, a może kartę o mniejszej sile, a dzięki temu oddalimy od siebie te negatywne wydarzenia. Kolejna bardzo ciekawa rzecz to to, że gra będzie się z czasem rozwijała, będziecie mogli odblokować nowe komponenty, zasady, typy misji, czy specjalne misje, które będziecie mogli rozgrywać na dowolnej mapie. Te wszystkie dodatkowe rzeczy czy zasady są ukryte w kopertach, natomiast nie jest to gra Legacy, tutaj niczego nie będziemy niszczyć.
Unmatched Wschodzące Słońce to kolejny tytuł serii od wydawnictwa Ogry Games. Tym razem w pudełku znajdziecie postaci, które nawiązują do historii Japonii. Mamy tutaj postać daimyo klanu Oda oraz żeńską odpowiedniczkę samurajów. Jak wspomniałam, w pudełku znajdziemy postaci Oda Nobunaga, bardzo ważną postać w historii Japonii. Był on uważany za jednego z trzech zjednoczycieli feudalnej Japonii. Natomiast Tomoe Gozen była legendarną żeńską odpowiedniczką samurajów. Podstawowe zasady nie zostały zmienione, a więc jest to gra figurkowa, dwuosobowa, pojedynkowa. Każdy z bohaterów znajdujących się w pudełku dysponuje własną talią kart, która wyraża jego wyjątkowy styl walki. Wszystkich bohaterów, niezależnie od tego, jakie tytuły posiadacie, można ze sobą dowolnie zestawiać, a więc im więcej pudełek, tym więcej regrywalności, tym więcej fanu z rozgrywek. Małe epickie zombie to kolejny tytuł serii wydawanej przez wydawnictwo Galakta. W małym pudełku znajdziecie bardzo klimatyczną grę, w której to wcielicie się albo w zombie, albo w ocalałych. Jako ocaleli musicie cały czas być w ruchu, musicie zbierać broń, ale przede wszystkim też uważać na to, żeby zombiaki nie opanowały całego centrum handlowego. W każdej turze ocalały ma do wykonania 3 ruchy i w zależności od tego, w jakim pomieszczeniu się znajdzie, to taką czynność wykona. Dla przykładu, wchodząc do pomieszczenia, gdzie znajduje się zombiak, trzeba stoczyć z nim walkę. Wówczas rzucacie kośćmi zombie. Jeśli natomiast znajdziecie się na przykład w pokoju obok zombie, wówczas możecie użyć amunicji, aby je zastrzelić. Następnie, kiedy wykonacie już 3 ruchy, będziecie przeszukiwać pomieszczenia. Zazwyczaj znajdziecie w ten sposób dodatkową broń bądź inne niesamowite przedmioty, w które możecie wyposażyć swoje postaci. Musicie jednak uważać, bo czasami znajdziecie zombiaka. Co ważne, jeżeli żetony amunicji i ran się spotkają, wówczas giniecie. A jeżeli postać ginie, zamienia się w zombie. Jako ocaleli wygracie, kiedy ukończycie 3 cele. Jeżeli natomiast wcielicie się w zombie, będziecie wówczas kontrolować wszystkie zombiaki, w tym unikalne, które posiadają specjalne zdolności. Zombie będą dążyć do tego, aby zabić wystarczającą liczbę graczy lub opanować dziedziniec centrum handlowego. Seria Małe Epickie charakteryzuje się tym, że właśnie są to małe pudełka.
Ale każde z nich zapełnione jest po brzegi elementami, podobnie jest tutaj w najnowszym tytule. Oprócz kart znajdziemy też fajne mipelki, możemy dołączać do nich bronie, które gdzieś tam znajdziemy w pomieszczeniach, a ponadto na przykład też znajdziecie motor. Ciapki, czyli polska edycja gry Spots, to tytuł od Rebela, który także miał premierę w wakacje. Niech Was nie zmyli jednak nazwa ani bardzo urocze psiaki na kartach, ponieważ jest to gra, która także zadowoli geeków. Świetna mechanika Push Your Luck nada rozgrywce sporo emocji, a każda decyzja, jaką podejmiecie, będzie niezwykle ważna. W ciapkach naszym zadaniem będzie zakrycie kropek na wszystkich 6 kartach psów, które będzie posiadał gracz. Akcje, które są dostępne w grze, wyznaczane są przez kafelki sztuczek. Po wykorzystaniu w swojej turze kafelka jest on odwracany na drugą stronę, co powoduje, że przez jakiś czas jest niedostępny. Podczas swojej tury gracz będzie wybierał jeden kafelek lub punktował ukończone psy. Przez większość rozgrywki jednak będziemy rzucali kośćmi i umieszczali je na kartach psów zgodnie z wartościami. Kości, których nie możemy dołożyć, musimy zakopać na podwórku. Jeśli liczba kropek na odłożonych kostkach przekroczy 7, wówczas gracz musi zdjąć wszystkie kości, które już wyłożył na swoich kartach, a więc rozgrywka dla niego rozpoczyna się od początku. W swojej turze także możemy wykorzystać smakołyki, aby przerzucić kości. Ciapki to niezwykle emocjonująca rozgrywka. Tu będziemy często kusić los. Od nas zależy, jak bardzo będziemy ryzykować. Kolejną premierą wakacji, o której warto wspomnieć, to gra Dune – Wojna o Arrakis wydawnictwa Portal Games. Jest to tytuł autorów gry Wojny o Pierścień i podobnie jak Wojna o Pierścień skierowany do rozgrywek raczej dwuosobowych, mimo iż na pudełku znajdziecie liczbę graczy od 1 do 4. Mamy tutaj więc tryb solo, mamy także możliwość rozgrywania tego tytułu na większą liczbę osób, natomiast zdecydowanie z opinii wynika, że jest to gra dwuosobowa, niezwykle klimatyczna i niezwykle asymetryczna. Dune – Wojna o Arrakis to strategiczna gra planszowa.
Niezwykle asymetryczna, ponieważ w zależności od tego, czy się wcielicie w Atrytów, czy w Harkonnenów i ich sojuszników oczywiście, to będziecie mieli do dyspozycji zupełnie inne komponenty, a także zupełnie inne akcje będziecie wykonywać. Aby wygrać Harkonnenami, musicie zdobyć 10 punktów hegemonii. Natomiast Atrydzi będą starali się spełnić wymagania na wylosowanej do gry karcie przepowiedni. A propos losowania, jest to gra rzeczywiście niezwykle losowa, ponieważ opiera się przede wszystkim na rzutach kośćmi. Kości nie tylko będą wyznaczały akcje, jakie będziecie mogli wykonać podczas swojej tury, ale także będą rozstrzygały walki. Mimo tej dużej losowości dość, to wasze decyzje doprowadzą do zwycięstwa bądź waszej porażki. Podczas rozgrywki będziecie manewrować jednostkami, będziecie wysyłać nowe siły, będziecie używać kart, dzięki którym odpalicie potężne efekty. Oczywiście dojdzie niejednokrotnie do potyczek oddziałów, niszczenia osad, zajmowania punktów na mapie, sabotażu, zbioru przyprawy, ochrony przyprawy. Tu naprawdę będzie się wiele działo i ważne jest, żebyście bardzo dobrze poznali i swoją frakcję, ale także frakcję przeciwnika. Ponadto gra świetnie wygląda na stole. W pudełku między innymi znajdziecie aż 129 specjalnych figurek. Każda frakcja figurki będzie miała odmienne i już w tej wersji takiej retailowej, czyli sklepowej, naprawdę dostaniecie pudełko wypchane po brzegi świetnie wykonanymi komponentami. Wejdź na pokład i wyrusz na Dalekobrzeg, miejsca pełnego tajemnic i niesamowitych skarbów. Mowa oczywiście o Everdell Dalekobrzeg, czyli premierze wydawnictwa Rebel. W grze Everdell Dalekobrzeg będziecie eksplorować urwiste wybrzeże na północ od doliny Everdell i budować swoje miasta. Podczas rozgrywki, podobnie jak w pierwszej grze Everdell, będziecie wysyłać swoich robotników na pola akcji, które znajdują się na planszy, celem zbierania surowców. Surowce będą potrzebne do zagrywania kart i budowania miasta. Każda tura daje trzy opcje: wysłania robotnika, zagrania karty lub przygotowania się do nowej pory roku. Robotnika będziemy umieszczać na dowolnym, wolnym polu, następnie zbierzemy surowce lub wykonamy przypisaną akcję do tego pola. Aby zagrać kartę, Musimy opłacić jej koszt właśnie w surowcach, które zbieramy. Gdy zagramy wszystkich swoich robotników, możemy przygotować się do kolejnej pory roku. Wówczas wszyscy robotnicy do nas wracają, a my otrzymujemy też jednego dodatkowego, a następnie rozpatrujemy efekt nadchodzącej pory roku. Co ciekawe, gracz, który przygotuje się do nowej pory roku jako ostatni, przeprowadza również efekt wiatru zmian, który ujawni nowe wymagania dotyczące ruchu statków po planszy. Everdell Dalekobrzeg jest równie pięknie wykonane jak Everdell pierwszy tytuł. W pudełku także znajdziecie trójwymiarowy element. W sierpniu miała premierę gra Robinson Crusoe, edycja kolekcjonerska. Jest to tytuł wydawnictwa Portal, na który trochę musieliśmy poczekać, natomiast już jest na sklepowych półkach, a więc wszyscy fani gier kooperacyjnych, trudnych, scenariuszowych, gdzie wygrana wcale nie jest taka prosta, będą zadowoleni. Robinson Crusoe Przygoda na Przeklętej Wyspie to bestsellerowa gra kooperacyjna, która od lat cieszy się uznaniem fanów gier właśnie kooperacyjnych przygodowych. Edycja kolekcjonerska to wydanie wyjątkowe, które zawiera kampanię wprowadzającą, dzięki której krok po kroku nauczycie się zasad gry. Ponadto w pudełku znajdziecie 18 wysokiej jakości figurek oraz plastikową wypraskę w nowym, powiększonym pudełku. Na początku gry każdy z graczy wybiera postać. Postaci mają unikalne umiejętności, które mogą pomóc w pokonaniu przeciwności losu. Naszym zadaniem oczywiście jest przetrwać na bezludnej wyspie. Każdego dnia będziemy wysyłać nasze postaci, aby wykonywały konkretne zadania, na przykład eksplorowali otoczenie, polowali na zwierzynę, konstruowali narzędzia, zbierali surowce czy zajmowali się obozowiskiem. O tym, czy dane zadanie zostanie ukończone sukcesem, decyduje rzut kośćmi. Podczas rozgrywki będziemy nie tylko uważali na zwierzynę, która może nas zaatakować, ale także będziemy walczyli w cudzysłowie ze zmienną pogodą. A więc nie tylko będziemy bronić się przed zwierzyną, nie tylko będziemy na nią polować, ale także będziemy musieli pilnować zapasu drewna, aby się nie ochłodzić, a także będziemy musieli się na przykład przygotować na deszcz poprzez zbudowanie solidnego dachu. W pudełku oprócz wspomnianych figurek znajdziecie także ponad 250 kart oraz różnorodne scenariusze, dzięki czemu rozgrywka w Robinsona nie powinna Wam długo się znudzić. Nawiązując do regrywalności Robinsona, w sklepach także znajdziecie Księgę Przygód.
czyli 116-stronicową książkę w formie kołonotatnika, która zawiera 52 scenariusze podzielone na różne kategorie. Co ważne, jest ona grywalna z każdą edycją Robinsona Crusoe. A teraz propozycja do rodzinnego grania od wydawnictwa Trefl, czyli Wyspy Cooka. Weźcie udział w wyprawie Jamesa Cooka po Oceanie Spokojnym i budujcie osady na wyspach, które odkryjecie. Autorem tego tytułu jest autor Carcassonne, a więc jeżeli lubicie Carcassonne albo po prostu gry kafelkowe, to ten tytuł na pewno też Wam się spodoba. W każdej turze będziemy umieszczać na planszy kafelki morza, które powiększają teren, po którym to z kolei możemy się poruszać, jednocześnie wskazują, o ile pól będziemy mogli poruszyć naszym statkiem. Zadaniem graczy jest nie tylko odkrywanie nowych wysp, ale też stawianie na nich wiosek. Grę wygra gracz, który zdobędzie najwięcej punktów właśnie za zbudowane wioski, a także zdobyte podczas podróży skarby, ponieważ odkrywając kafle będziemy odnajdywać zatopione skarby wspomniane, ale także przeszkody skalne, które urozmaicą rozgrywkę. Jako ciekawostkę dodam, że autorem grafik jest Piotr Sokołowski, który między innymi wyrysował grę Nukleum, która została wydana przez wydawnictwo Rebel. Endeavor Deep Sea, czyli kolejna premiera wakacyjna, tym razem od wydawnictwa Czacha Games. W odróżnieniu od Wieku Żagli, tym razem będziemy eksplorować świat podwodny. Nowy tytuł, który już może trafić na Wasze półki, to edycja Deluxe. I choć jak powiedziałam, ta edycja będzie rozgrywana w świecie podmorskim, to zasady są bardzo podobne w stosunku do Wieku Żagli, a więc jeżeli znacie pierwszy tytuł, to z łatwością również wejdziecie w rozgrywkę Deep Sea. W grze będziemy kierowali niezależnym instytutem badawczym, którego celem jest opracowanie zrównoważonych projektów i zachowanie kruchej równowagi życia morskiego. Skoro mowa o ekologii, to warto dodać, że w środku gry, w środku pudełka także zadbano o to, aby wypraska i wszystkie elementy były wykonane z ekologicznych materiałów. Rozgrywka trwa 6 rund. Każda runda podzielona jest na 4 fazy, z czego 3 pierwsze możecie wykonywać jednocześnie. Natomiast ostatnia faza jest to faza akcji, którą już wykonujecie po kolei od pierwszego gracza. Każdy z graczy będzie posiadał swoją planszetkę, na której to będą znajdowały się 4 tory.
I w zależności od tego, jak rozbudujecie sobie tory, jak daleko będzie Wasz znacznik na danych torach, to tyle statków na przykład będziecie posiadali. Albo jeden z torów będzie Wam wskazywał, jakiego specjalistę, którego poziomu możecie do siebie pozyskać. A to dzięki nim właśnie będziecie wykonywać akcje poprzez wyłożenie na nich swoich dysków. Dyski te także musicie pozyskać. Deep Sea to gra scenariuszowa, a więc podczas przygotowywania rozgrywki wybieracie dany scenariusz i zgodnie z tym, co on wskazuje, rozkładacie kafle planszy. Ponadto na tych scenariuszach będziecie mieli cele, które musicie zrealizować, aby wygrać rozgrywkę. I to już wszystko, jeżeli chodzi o premiery wakacyjne, które Wam przygotowaliśmy. I w takiej jeszcze wakacyjnej odsłonie, wakacyjnej bluzeczce serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam jeszcze dużo słoneczka w tym wrześniu, a my właśnie już niebawem widzimy się z premierami września.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.